Chciałem tylko powiedzieć, że ten cały władca, co opowiadał wszystkim, że walczył jak lew, to jedyne co walczył, to krzyczał przepraszam i pomocy, więc chciałem tutaj rozwiać.
Tutaj z widowni.
Szybki jest?
Bardzo szybki, a najszybciej ze wszystkich, nie? Potrafił uciec, naprawdę.
No proszę, ile to wspaniałych nowych rzeczy możemy się dowiedzieć o fighterach z konkurencyjnych organizacji, nie?
Stało się.
Oczywiście jest to nawiązanie do głośnej afery sprzed roku, gdzie zgodnie z opowieścią Ferrariego, gość podający się za dostawcę pizzy, a w finale dwóch gości, wbiło się do jego mieszkania i zaatakowało maczetą. Doszło do szarpaniny, Ferrari kilka razy oberwał, ale w finale wybiegł na klatkę i udało mu się uciec. Później dowiedzieliśmy się, że chodziło o pewną dziewczynę i zazdrosnego chłopaka i mimo powagi sytuacji Amadeusz ogłosił, że nie będzie współpracował z policją. Co ważne, Ferrari przyznał, że wie, kto konkretnie go napadł, w tym podobno nawet rozmawiał z napastnikiem, ale powszechnie nie było wiadomo, o kogo chodzi. No i niby teraz już wiemy, o kogo chodzi.
Najlepsze jest to, że ja wyczytałem, że dziewczyna, o którą niby ten chłopak był zazdrosny, ja nie wiem, czy ona była z Amadeuszem, czy coś tam romansowali, czy nie, ale z tego, co wyczytałem na pewnych portalach, to ona teraz ma OnlyFansa i jest eskortką. No jakaś k***a, ciężka, ciężka ta sytuacja jest dla mnie, dla mojego ten. A. <laughs> Kurwa, chłop kosy kurwa, przyjął za laskę, która pracuje na OnlyFansie, lol.